To jest tak szybkie ciasto, że można rozgrzać piekarnik przed robieniem wypieku i kiedy ciasto będzie gotowe, on można od razu wstawiać.
Poczekamy. Ja bym nawet powiedział, że trzeba rozgrzać piekarnik przed pieczeniem, a my się tu zagadaliśmy i co?
Ten też chyba nie, wiesz?
Co? Ja też go tam odpowiednio potraktuj.
Ten też chyba nie. To ja go zjem. Mm. Potraktowałam, zjadłam.
Jak mi jeszcze załatwisz jedną rękę, to będę ci bardzo wdzięczny. Cześć, witajcie. Dzisiaj w kuchni mam gościa, którego już znacie z kuchni Lidla. E, robiliśmy coś naprawdę wyjątkowego i wyszło nam naprawdę bardzo fajnie. Ciekawy jestem, czy pamiętacie.
Cześć, witam serdecznie.
Cześć.
Cześć, Paweł.
W naszej, cześć. W naszej kuchni Magda. Pamiętacie na pewno Magdę, z nią robiliśmy wielką babę drożdżową, tak?
Drożdżową.
Jak Magda w naszej kuchni, to musi być tylko babka. Dzisiaj robimy babkę limonkową, której bazą będzie co?
Majonez.
Majonez. Ja dzisiaj postanowiłem do tej babki dodać e, naprawdę dość dużo limonki i otartej skórki z limonki, żeby była taka bardzo, bardzo aromatyczna i żeby była taka e, orzeźwiająca.
Będzie pysznie.
Majonez spowoduje to, że będzie wilgotna.
No i w majonezie też są jajka, więc on też swoje działanie będzie miał.
Dokładnie.
Ja jeszcze tylko dodam, że babka majonezowa jest banalnie prosta do przygotowania, więc jeśli tu zawędrował ktoś z mojego kanału, to jest to przepis jak najbardziej w naszym duchu. Prosta, szybka i skuteczna, a z limonką będzie przepyszna. Co mam robić?
Dobra, Madzia, to atakuj.
Jajka?
Jajka pięć sztuk.
Dobra, najpierw je umyjemy.
Tak. A ja wymieszam wszystkie sypkie składniki, czyli mąkę, mączkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia.
Coś z tymi jajkami mogę zrobić? Wbijać?
Wbić od razu tu do miski, to odstawimy, bo już nie potrzebujemy ich.
Dobra. Paweł, a jakie ciasta pieczesz na Wielkanoc?
Na pewno bawimy się w mazurki na sam koniec, żeby były kruche, żeby, żeby to ciasto kruche było takie naprawdę kruche. Mazurki z konfiturami, one są rewelacyjne, jak się je zrobi i najpóźniej się je na drugi dzień. A ja uwielbiam takiego z konfiturą pomarańczową.
Też lubię. A jaki jest twój ulubiony właśnie z, z pomarańczową, czy te czekoladowe?
Zdecydowanie z konfiturą pomarańczową, nie?
Ja wolę czekoladowe.
Jest, jest naprawdę, jest naprawdę rewelacyjny.
No.
Coś na przestrzeni tych czterech lat, bo to cztery lata temu się widzieliśmy, e, jakieś nowości na święta wprowadziłaś do swojego domu?
Gotuję tak bardziej fit, więc owszem, baby drożdżowe, mazurki i tak dalej na Wielkanoc się pojawią, bo jest to związane z tradycją. Mogą być?
Jasne, że możesz.
Natomiast nieco odchudziłam tę kuchnię. Na przykład sernik, który będę piekła na Wielkanoc, bardzo fajny, czekoladowy z wiśniami, będzie taki właśnie lekko odchudzony i będzie to sernik, więc tradycja wielkanocna, ale będzie takim przymrużeniem oka.
Ten sernik pojawi się na twoim kanale na święta, tak?
Tak, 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 tak.
Także polecamy oczywiście kanał Skutecznie T V.
Tak, Skutecznie T V.
Skutecznie T V.
Zapraszam.
Musicie to zobaczyć, ja też na pewno będę oglądał.
Tam są same proste i szybkie przepisy i ten sernik też taki będzie, podobnie jak dzisiejsza babka. Ja zaczynam to ubijać na puszysto.
Tak, ubijaj. Ubijaj na puszysto, ja ci za chwileczkę dorzucę nasionka z laski wanilii.
Chyba starczy, Madzia, wiesz? Zobacz.
W porządku?
O, ale super.
Super, nie?
Super jest. Możemy tu pozdrowić specjalnie Karola, nie? Karol też uwielbia limonki.
Ale on chyba bardziej do dań wytrawnych też, nie?
No tak, ale, ale wiesz, limonka to limonka, nie?
No. No.
Także zobacz, Karol, w cukiernictwie też się wykorzystuje limonki. Dobra, to możesz wyciskać sok.
Na pół.
A taka bardzo soczysta, nie? Świeżutka limonka bardzo. I tak naprawdę, słuchaj, no mieszamy i wszystko mamy.
Ile dajesz majonezu?
sto pięćdziesiąt gramów, czyli niecałe połóweczka.
Niecała połówka. Mhm.
Dobra, miksuj.
To co?
Teraz jeszcze zmniejszymy chyba obroty.
No. Dobra, ja się odsunę, żeby nie sypało. Jedziemy.
Tak? No próbuj.
No.
Zobaczymy. Raczej nie powinno sypać.
Całą dajesz, czy część zostawiasz do lukru?
Nie, nie. Do lukru weźmiemy całą jedną limonkę, żeby na bogato.
Kolejną?
Jak szaleć, to szaleć. Dobra. Myślę, że starczy. Miesz?
Dobra, teraz ona urośnie i będzie super.
Ale pachnie, nie?
No, ekstra.
Fajny już, już podczas samego robienia bardzo ładnie pachnie.
To połączenie z limonką będzie naprawdę ekstra.
Także
Tak. Stawiam do piekarnika, bo czas na nią najwyższy.
wstawiaj do piekarnika.
Druga półka od dołu, funkcja grzanie góra-dół i pieczemy.
Wiesz, co robimy teraz?
No, słyszałam, że ozdoby. Ja zawsze przypruszam tylko cukrem pudrem, więc myślę, że może się czegoś nauczę. A, będziemy coś wycinać.
Wiesz co? Masy cukrowe.
Super.
No, na, najzwyklejsze masy cukrowe. Rozwałkujemy je i wytniemy jakieś takie proste kwiatuszki, żeby na babce ładnie wyglądały, co?
Yy, mamy jeden wałek, więc poproszę. A ja się ciebie zapytam, bo jestem ciekawa, jak taki mistrz cukiernictwa piecze w domu ciasta, to zdarzają mu się jakieś wpadki?
Bo to jedno, <laughs> słuchaj, ja tu często właśnie, właśnie wspominam o tym, że, e, że to wcale tak nie jest, że, że się staje i od razu coś się wymyśli i od razu wychodzi. To wcale tak nie jest. No tutaj oczywiście jak, jak y, mamy odcinek, robimy coś wspólnie z widzami, to no jestem przygotowany do tego, tak? I ten przepis jest wypróbowany raz, może dwa, a czasami nawet i pięć, jeżeli jest taka potrzeba.
Bo musi wyjść.
Także żeby, żeby tu już nie, nie, nie było żadnej wpadki. Ale, ale tak, jak najbardziej. Zdarzają się zakalce w kuchni. Ale wiesz, co ci powiem? Te zakalce czasami są naprawdę smaczne.
Wiesz co, ja jak byłam dzieckiem, to mam nadzieję, że moja mama nie będzie tego oglądać, to jak piekła drożdżówkę, to zawsze podchodziłam i otwierałam jej piekarnik, bo uwielbiałam zakalce.
A to córki.
Bo my chciałyśmy właśnie drożdżówkę z zakalcem.
To co?
Masz jakiś upodobany wzór?
Chcesz wycinać?
No, ja bym bardzo chciała.
Dobra. Ja rozwałkowuję, ty wycinaj. Rób co chcesz.
Dobra.
Później poprzyklejamy, poprzyklejamy na, na lukier.
Ale wiesz co, to tak się kiepściutko wycina.
A, nie, to nie, miła pani, to...
Ja ma... No, pokaż, jak robisz.
Zobacz, jak ładnie wychodzą.
Bo ja nie podsypałam mąką. Mi nie wychodzą.
Najpierw, najpierw
Przyznam wam się, że zdobienie to nie jest moja mocna strona. Zresztą, skoro robię szybkie przepisy, to raczej no, jakoś tak precyzyjnie nie ozdabiam tych ciast. Ja tą babkę bym po prostu przypróżyła cukrem, pudrem, bądź właśnie lukrem z limonką i to by starczyło. Moje stempelki są inne w domu. Zupełnie inaczej nimi wycinam. Tadam! Wiesz co, robiłem, jaki błąd robiłam. Przepiękny.
wychodzą wszystkie. Wiesz co, Madzia? My sobie tu tak działamy. Fajna scenka. Kwiatuszki wychodzą albo i nie, ale zaraz będą wychodzić. A my mamy taką fajną tradycję, że każdy gość, który przychodzi do nas tu, do tej kuchni, musi mieć z nami zdjęcie i wyląduje na lodówce. Myślę, że żółte i zielone będą takie akurat, nie?
Wybierzemy takie najładniejsze. Tak czy... O!
Piękne. Widziałaś?
No.
Praktyka czyni mistrza.
Zawsze. I tak sobie tu wycinamy te kwiatki, a ja jestem ciekawa, jakie ciasta pojawią się na waszym wielkanocnym stole, jakie są e, tradycje w waszych domach i jakie ciasta zaprosicie na wasze talerze. Podzielcie się w komentarzach poniżej, chętnie o tym przeczytam. Myślę, że Paweł e, też.
Ja też, ja też będę czytał.
To co, starczy chyba tych kwiatków?
Tak, myślę, że tak. Zobaczymy, jak wyszło nasze zdjęcie.
No właśnie, czekam, czekam. Najpierw widzowie.
Nie, no jest super. Piękne.
Styknie.
Super. Zdjęcie wyląduje na pewno na lodówce, a my atakujemy. Madziu, jakbyś mogła znowu w gorącej wodzie umyć limonkę. Za chwileczkę wyciśniesz. Ocieramy skórkę dokładnie tak samo, tak samo jak... O! Madzia, wiesz co?
Baba gotowa.
Baba gotowa.
Wyjąć?
Wyciągamy. Wyjmiesz? Odstaw ją może na momencik tutaj, ja ją... Ale pięknie. Za chwileczkę wezmę ją, wyjmę, bo trzeba ją wyjąć z ciepłej formy.
<laughs> Tak.
Czemu masakra?
Jak trzasnąłeś. No pokaż, pokaż. Ale super.
Widzisz?
No, piękna.
Nie wiem, czy pamiętasz, jak robiliśmy drożdżową babkę.
No.
Ja przeważnie lukrem oblewam, jak jeszcze jest ciepła. Nie czekam, aż wystygnie.
Pamiętam. Co mnie wtedy zdziwiło niesamowicie, ale pamiętam, właśnie dlatego pamiętam.
Dobra, dawaj sok, atakujemy, żeby nam za mocno nie wystygła.
Yy, całą limonkę.
Tak, całą limonkę, otartą skórkę mamy.
A jakie jest najszybsze ciasto, jakie pieczesz?
Chyba brownie.
Mafiny?
Rozpuścić czekoladę. To też, też. Mafiny, brownie to, to, to są chyba najprostsze ciasta, które, które...
I też na Wielkanoc by się mogły sprawdzić.
Tak, jak najbardziej. Cukier puder stopniowo dodajemy do konsystencji. Mieszaj, ja będę dosypywał.
Pachnie obłędnie. Super zapach.
Madzia, ja myślę, że już jesteśmy blisko.
Wiesz co, jeszcze chyba troszkę, żeby to nie spłynęło.
Ja myślę, że ze dwie łyżeczki jeszcze byśmy, że ze dwie łyżeczki byśmy musieli dać.
No, bo już łapię tą gęstość.
Tak naprawdę y, nie jesteśmy w stanie określić receptury na ten, y, na, na ten lukier, bo, bo y, limonki są różne, tak?
No zobacz. Tak zwane na oko.
Limonka limonce jest nierówna. Y, dzisiaj mamy wyjątkowo soczyste limonki, naprawdę bardzo, bardzo dobre. Także tak jak, róbcie dokładnie tak samo jak my. Dosypujcie metodą prób i błędów.
Nam się akurat udało, że zużyjemy cały cukier.
Mistrzowskiego. Nawet jak wyjdzie za gęsty, można to rozcieńczyć odrobiną soku z limonki, a jak się skończy sok, to można dodać troszkę wody.
Dwie, trzy krople wody i też nic się nie...
No.
Nic się... Ja myślę, że ta konsystencja... Nie wiem, jak, jak, jak ty jak czujesz.
Ja czuję, po, tak, czuję, że jest okej.
Myślę, że jest, myślę, że jest naprawdę, naprawdę dobrze.
Zobacz, nie?
Jeżeli chcemy, żeby ta babka wytrzymała nam dłużej, wtedy całą posmarujcie dokładnie, calutką obsmarujcie tym lukrem. Jeżeli e, wiemy, że, a my wiemy, że babka dzisiaj zejdzie, myślę, że bardzo szybko, to możemy się pokusić o to, żeby tylko gdzieś tam na górę i zrobić takie fajne, fajne zacieki.
Bez kwiatuszków też wygląda niezwykle apetycznie.
Tak. Nie musimy robić wcale kwiatków, ale no, no mamy także.
Ale jak już je mamy, to...
Szkoda, że nie mamy małych zielonych, ale to dobrze.
Bo nam nie wyszły.
I co? Nie musimy więcej dawać.
Nie.
Na dół damy gdzieś ze dwie, trzy gałązki jakiegoś ładnego zielonego. I co? Podoba ci się?
No wiesz co, powiem ci, że zaskakująco te kwiatki pasują.
Oczywiście, że, że, że też by była piękna bez, bez niczego. No ale weźmy pod uwagę to, że są święta. Te ciasta muszą...
I trzeba ciasta ozdabiać, oczywiście.
Tak, te ciasta muszą wyglądać, tak? Bo to jest święto.
A to z całą pewnością wygląda bardzo zachęcająco.
To co, Madzia? Wylądujemy na lodówce?
A mogę zobaczyć, co tam jeszcze jest?
O, mamy zacne grono, ci powiem. Zacne grono mamy, zobacz.
No.
To są goście i, i Karola, i Kingi, i Darka, także zobacz, jakie mamy.
Nad rączką.
Nad rączką, jasne. Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie. W doborowym towarzystwie.
Tak, tak.
Dzięki. Pachnie przyjemnie limonkowo, jest niezwykle pulchna.
Już się nie mogę.
Naprawdę przyjemność upiec taką babkę majonezową. Spróbujcie w domu, bo jest banalnie prosta i smaczna.
A ja, a ja nie będę już więcej nic gadał, tylko będę jadł.
Kosztuje. Mm.
Dobra.
Dobra.
Magda, ty jak coś pieczesz? Ale ten lukier robi całą robotę, nie?
Tak, niezwykle smaczna.
Chcielibyście spróbować, to sobie upieczcie.
Zachęcam Was gorąco do subskrybowania kanału, bo naprawdę wiele ciekawych i również prostych i smacznych przepisów można tu znaleźć. Nie tylko na święta wielkanocne. Lajkujcie, subskrybujcie, klikajcie.
Nie tylko kanał Kuchni Lidla, ale oczywiście kanał Skutecznie T V, tak?
Serdecznie zapraszam, będzie mi bardzo miło.
I, I jeszcze nie zapomnijcie o tym, że w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie szesnastej nowe odcinki, także oglądajcie.
A ja zapraszam na sernik czekoladowy z wiśniami, który przygotuję z okazji Wielkanocy. Zapraszam.